Witam was bardzo serdecznie z tej strony Dominik Games Poland. I co? O kurde. No i co? I witam was w kolejnym odcinku na wesoło. I słyszę tutaj jakieś kurde zapowiedzi, że ma być w Katowicach tornado. Więc zobaczymy, będziemy obserwowali. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki, aby zrobić tutaj park no ten Park Śląski w każdym razie. No i zobaczymy. No już tam jest bardzo, no ostatnio są bardzo upalne dni w Katowicach, więc możliwe, że gdzieś tam burza się zrodzi. Zobaczymy. Dobra. Więc tak, tu sobie walniemy. O tutaj. O cholera, no to nieźle. O! Oj, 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 pogoda się zepsuła. O, tornado. Kurde, akurat w Dolinę Trzech Stawów pieprzło. Idzie na Nikisz... O Jezu, idzie na Giszowiec. Mamy tornado idące w kierunku Giszowca. <laughs> O kurde! No ci z tych bloków to ma... O Jezu, w te bloki prosto idzie. A nie. O, na Murcki idzie, kurde. O cholera, do Murcek. Oby nie dotarło do tych domków. No i masz.
No, ale tak kurde szło na te murcki. Ja pierdzielę, dobra, chyba nic nam nie zniszczy, no ale było groźnie, i tu. A nie, jakiś tutaj samochodzik porwało. I dup. No, na szczęście nie uderzyło w teren zabudowany. Piękne tornado. No i sobie poszło i się rozmyło tutaj. Więc chyba... Ale kurde, ładnie się zaczęło tutaj. Na szczęście tylko tutaj przeleciało. Ale nieźle przeszło. Drzewa odarte z liści. Ale poobrywało te drzewa tutaj, kurde. Bo mi się wydaje, albo one kory nie mają. Kurde. No są lekko poobrywane, kurde. Tu drogę zdarło asfalt, proszę bardzo. I tu gdzieś. No, ale było ciekawie, było ciekawie. <clears throat> Dobra, szybciutko tutaj sobie to... Cholera.
Dobra. Gdzie to było? Tu gdzieś to było, tak? Tu to naprawimy. I tutaj tą. A nieźle tu leciało, kurde, koło tego stawu w ogóle, o. Tu się naprawi, dobra. No i my się widzimy po timelapsie. Jak już zrobię ten dolinę, ten park tutaj. Chorzowski, Park Śląski. No, Wojewódzki Park Kultury i Wypoczynku. Czy gdzieś tu będzie stadion. No i co? I widzimy się po timelapsie.
Dobra, witam was po timelapsiku. I co, teraz tu sobie zrobiliśmy Park Śląski. Czyli Wojewódzki Park Kultury i Wypoczynku. I co, tutaj mamy, wiadomo, tu jest wesołe miasteczko Legendia. Tutaj jeszcze może je będę dopracowywał. Tu mamy Śląski Ogród Zoologiczny. No i cały Park Śląski, oczywiście ze stadionem. Tutaj. Jakieś tu ścieżki porobiłem, żeby to jakoś jak park wyglądało. Tutaj mamy oczywiście stację kolei linowej Elka przy Stadionie Śląskim i tutaj potem nasza Eleczka leci tędy sobie tutaj i dobiega do tutaj do Legendii. No i tu jest właśnie zoo. Nie dałem większości wybiegów, a to sobie już z wami tutaj Ptaszarnię można by jeszcze tutaj wcisnąć jakieś. Jeszcze coś. Może do Legendii jeszcze. W sumie Legendię można by też o coś tutaj rozwinąć. Jakiś pociąg świnka na przykład w tej Legendii jeszcze. Rozbujana łódź. Nie wszystko mi się do tych ścieżek podczepiło. Nie wiem dlaczego. Jakieś tu karuzele można by dać. No i ogólnie tak, tu jest tą aleję trzeba będzie poprawić, bo tu jest aleja żyrafy, jak każdy kto wie. No widzę, że tu Elka nieźle śmiga. No i co? No i tyle, nie? Nie ma co przedłużać. Myślę, że będziemy jeszcze ten park śląski poprawiać, żeby on był bardziej taki. Na pewno tutaj trzeba zrobić dąb cały, tutaj ten wełnowiec. <clears throat> To sobie dzisiaj może albo jutro na live'ie zrobimy. Śląski Ogród Zoologiczny, proszę bardzo, pętla tramwajowa. Może ta pętla będzie bardziej przy stadionie. I tak, jeżeli chodzi o tramwaje, to tutaj powstał nowy przystanek tramwajowy, który się nazywa WPKiW Wesołe Miasteczko. Właśnie nie wiem, czy on jest tu, czy on jest tu. Będę musiał to zweryfikować. Na pewno gdzieś jak tu jest Legendia, to gdzieś tutaj właśnie w tym mniej więcej rejonie jest przystanek tramwajowy. Tu akurat idealnie trafiliśmy z przystankiem tramwajowym, bo tutaj zrobiliśmy przystanek kiedyś tramwajowy. I to byłby przystanek Śląski Ogród Zoologiczny. No i gdzieś tutaj w tym mniej więcej terenie byłby Wojewódzki Park WPKiW wejście główne przystanek tramwajowy. Wejście główne do Parku Śląskiego, tam jest przystanek tramwajowy. Jeden jest przy zoo, drugi jest przy Wesołym Miasteczku. No i tutaj przy stadionie też jest pętla tramwajowa. Więc ja wam dziękuję za uwagę, no i cześć, trzymajcie się, słyszymy się na live'ach i na kolejnych odcinkach. Cześć, cześć.